Widz wysłał mi powtórkę na E3. E3 to jest pojazd, który mi dostarcza wielu emocji pozytywnych i negatywnych. Jak gram E3, to nie jest tak, że tylko się cieszę, albo tylko mam banana na ryju, albo tylko się smucę. To jest różnie. Dużo zależy od tego, jaka jest mapa. Jeżeli jest mapa miejska, to prawie zawsze jest banan na ryju, że o fajnie, kurna, nikt mnie nie może przebić, a ja przebijam wszystkich i w ogóle zarąbiliście. Ale zwykle jest mapa otwarta i wtedy kurde, znowu arta! Tu jest mapa otwarta, ale nie ma arty, co jest mega ważne. To oczywiście automatycznie stawia bohatera w bardzo komfortowej sytuacji. Giveaway będzie na YouTubie, bo na Twitchu zawsze jest problem z tym giveawayem. Na Twitchu będzie niedługo Twitch i ten. Jak to się nazywa? Nie Twitch Prime, tylko to drugie. Nie Twitch Giveaway. Twitch Drops! Niedługo będzie Twitch Drops na Twitchu, także to sobie pyknę. Nadrobisz, mam nadzieję, jak będzie Twitch Drops na moim kanale. 3-4 października. Mega długi będzie live, mam nadzieję. I dropy będą, i będą dropy. Jakie macie opinie o Emilu 1951? Ja Emila 1951 na początku nie lubiłem przez działo, ale potem z czasem zaczął mi nawet leżeć, więc daję radę. No ale on nie był nigdy w sprzedaży, był tylko za linię frontu.
Garfield siema mów. Cenisz konto i powiesz, w co iść Garfield 95 19 zł i 1 grosz.
Taki strzał z woleja. Dziękuję, Garfield. Garfield czy Garfield? Jak to? Przepraszam, nie wiem, mam nadzieję, że nie będziesz już zły. Garfield. Garfield, Garfield. No, na razie takie strzały dwa dość trudne, ale weszły. To będzie można dropnąć za Twitch Drops. Same fajne rzeczy. Te paczki płatne, te płatne paczki. Jakieś tam klucze jeszcze. A, klucz do gry Waffentragerem i paczki płatne. Dwie rzeczy. Paczki płatne i klucz do gry Waffentragerem. Czyli dwie korzyści, co nie? Dwie korzyści.
Czyli oglądając live'a, tłumacząc to najprościej jak się da. Oglądasz live'a równa się szansa na klucz do gry Waffentragerem w bitwach plus płatne skrzynki. Dwie rzeczy. To będzie oglądać od trzeciego do czwartego. Jak ja będę grał Waffentragerem, to też będzie można zdobyć te paczki płatne. Jak mnie będziecie chcieli zabić. Zniszczyć, nazwijmy to delikatnie. Ja lubię słowo zabić w tej sytuacji, bo mnie możecie zabić. Czołg możecie zniszczyć. Tak? Jak słowo zabić mi jakoś bardziej leży w tej sytuacji. Jako że nie mówimy o pojeździe, ale chodzi konkretnie bardziej o graczy. No jak dla mnie, no to taka bitewka jedzie, kurna, i zabija wszystkich, co nie? Jakiś limit dadzą. No limit jest taki, że trzeba grać porządnie, tak? Się nie podkładać. Więc będę grał na 100% swoich umiejętności. I będzie trzeba się wykazać skillem, a nie fartem, że będę udawał, że jestem idiotą i strzelam w powietrze, tak? Jakby nie będę mógł udawać idioty. Paczki wpadają jak zginiesz dla wszystkich 7 graczy. Czyli nie tylko dla tego, kto dobije, tylko dla całej drużyny. No ładnie koledze wchodzi bardzo w tej bitwie. Coś krydopl. Krydopl. O której będzie wtedy live? Jeszcze nie ustaliłem tego. Możliwe, że w tych dniach będzie live z kuchni też. Starej, dobrej kuchni. No zobaczymy, zobaczymy. Trudno jest mi w tym momencie powiedzieć. Najbliższe dni będą dla mnie bardzo zmienne, więc też nie wiem jeszcze, jak to do końca mówię będzie.
Będzie gotowanka. Nagrywamy filmik z mamą. Będzie, będzie. Już kolega ma prawie 7000, kurde, ale nas tu. Cześć Kuba ci mała. Kiedy go po tej bitwie. Harteju można grać ile się chce, tak. Klucz jest tylko do Waffentragera. No jakby to weszło, to klękajcie narody. <laughs> 7000 uszkodzeń, ale to będzie maksymalnie jeden strzał, mi się wydaje już w tej bitwie. Mam gdzieś udostępnioną playlistę z live'ów? Nie, bo zmieniam bardzo często. Bardzo często zmieniam. Kurde, fajny ten T77. A skąd ty wiesz to, Kamsiku? Skąd ty takie rzeczy wiesz? Przyznam się. Weszło! Weszło. I kolega zdobył w tej bitwie, moi drodzy, 7,5 tysiąca uszkodzeń, 4 fragi. Ładna bitwa, no. Na pewno nie było tu nic spektakularnego, ale fajna skuteczność, agresywna gra, to na duży plus. Teraz zrobię tego obiecanego giveawaya, więc